Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś mówimy, drodzy Państwo, o tym, że polski Pegasus, Pegasus PiS, który kupił Kamiński z Wąsikiem, Kaczyński, Morawiecki, nie pozwalał szpiegować Rosjan. To nie jest żart. Były trzy wyjątki, które sprzedający, czyli izraelska firma NSO, wbiła w system. Po pierwsze, to zrozumiałe, nie mógł szpiegować ten system ludzi, którzy mieli telefony w sieci telefonicznej Izraela. Drugi był wyjątek dla tych, którzy posiadali telefony w amerykańskiej sieci telefonicznej. Rozumiemy. Ale trzeci wyjątek, na który zgodził się Wąsik z Kamińskim, mówi bardzo dużo o tych ludziach, czyli zakaz szpiegowania Rosjan. Napisałem do kolegów ze służb, że to mnie zaskoczyło. Odpowiedzieli mi, to nie jest jeszcze koniec niespodzianek z Pegasusem. Przypomnijmy, Wąsik z Kamińskim, a przede wszystkim Wąsik kłamali twierdząc, że polski Pegasus nie miał możliwości na przykład wdrukowywania, wpisywania rzeczy. Już wiadomo, że takie możliwości ten system miał. My zresztą Państwu od początku mówiliśmy, że Polska miała najbardziej zaawansowanego Pegasusa bez żadnych ograniczeń, poza tymi trzema. Tomku, no przyznam, że trudno o bardziej dobitny dowód na to, do czego był kupowany Pegasus. Pegasus był kupowany do walki z opozycją, do walki z ludźmi, którzy byli przeciwnikami władzy, bo niekoniecznie.
Po prostu, tak. Nawet nie do walki. Oni byli bardzo silni. To była zabawka, bo oni nie umieli tego wykorzystywać. Tutaj naprawdę, jak zobaczymy w szczególności to, o czym ty mówisz, o tym Pegasusie stacjonarnym, który został schowany przez nich, to zobaczycie Państwo, że ten klucz jest przerażający. To jest pudelek z plotkami zanoszony na sesję Wąsika Jarosława Kaczyńskiego, który mieli podobne upodobania i lubili takie ploty, takie obyczajowe smaczki. Kaczyński był rozczarowany, kiedy sprawdzał pana senatora czy pana posła Brejzę, czy pana mecenasa Giertycha, że tam no, nie wyszło nic, czego oni się spodziewali. Oni by chcieli jakichś takich rzeczy, które rzeczywiście uważali, że u każdego musi się trafić, że to będą jakieś... A to normalne, spokojne życie, nic tam się nie działo. Nudne życie takie według nich. Nic tam nie było. To było dla nich zaskoczeniem. Ja chciałem powiedzieć jeszcze o jeszcze jednej rzeczy. No zobaczcie Państwo, rzeczywiście. Okazuje się, że ten niezwykle ważny system, który był zakupiony do tego, żeby nas chronić chociażby przed szpiegami, no nie ma możliwości tutaj działania na sieci rosyjskiej. Zobaczcie Państwo, Wąsik, który kupuje kilka tysięcy kamer, chce kupić kilka tysięcy kamer chińskich. Kupują system chiński do podsłuchów. Po prostu to ludzie owładnięci jakimś takim rzeczywiście, ja już bym tutaj to w kategoriach medycznych ujął, jak chęcią ingerowania w ludzką prywatność, bo tutaj nie widać absolutnie tego, że oni chcieli jakoś działać dla bezpieczeństwa państwa. Ale jeszcze inna rzecz. Zobaczcie Państwo, pan Robert Zieliński pokazał rzecz, która może szokować. Załatwili Pegasusa, kupili Pegasusa dla CBA i za użytkowanie Pegasusa prócz policji inne służby musiały płacić. Kto wymyślił, że akurat na Pegasusie ma zarabiać CBA i na przykład ABW musiał płacić, to były duże pieniądze, SKW musiało płacić, później już tych Pegasusów było więcej. No, szanowni Państwo, no ja nie zrozumiem tej konstrukcji. Przecież czy okazuje się, że ABW miało jak gdyby mniejsze znaczenie niż CBA i jej szczególnie te zadania kontrwywiadowcze czy antyterrorystyczne, na które powoływał się tak Kaczyński podczas komisji śledczej? No, szanowni Państwo, no, czyli firma Matic, która ma takie, a nie inne koneksje, jej założyciele to są jeszcze ludzie ze służb PRL-owskich, szkoleni często jeszcze w byłym Związku Radzieckim, kupują Pegasusa, który nie ma możliwości.
A to my musimy, ja muszę wejść w słowo, musimy też powiedzieć, że tam wersja testowa Pegasusa była kupiona znacznie wcześniej niż była wprowadzona do użytku. Nie wiemy, co się działo, nie wiemy, jakie i na kim, i kto był tymi, przepraszam, świnkami morskimi doświadczalnymi. Dziś mamy 500.
Pierwsze sześć osób, ja spodziewam się, że to było dwóch dyrektorów CBA i ja też byłem tam.
Ale ty jesteś na tych pierwszych sześciu z 2017 roku, a tak naprawdę Pegasus rozpoczęto testować kilka miesięcy wcześniej.
Tak.
I tutaj nie ma żadnych danych, kogo inwigilowano w ramach tychże testów. Także nie odzyskano, nie wiadomo, co się stało. Po zmianie władzy zniknął tak zwany stacjonarny Pegasus, czyli Pegasus, który był takim samodzielnym urządzeniem, którym dysponowała polska strona.
Ten Pegasus zniknął. My składamy tutaj publiczne doniesienie do tego, że Maciej Wąsik i Mariusz Kamiński powinni zostać przesłuchani na okoliczność tego, co się stało z tym stacjonarnym Pegasusem. Według naszych źródeł od 500 do 700 osób wejść więcej nierejestrowanych miało miejsce właśnie z tego stacjonarnego Pegasusa, o którym do tej pory kierownictwo służb nie ma zielonego pojęcia. Wracając do spółki Matic. Otóż na początku 2022 roku Gazeta Wyborcza ujawniła, że spółka Matic jest, której akcjonariuszem jest spółka 2CH, a większość udziałów w niej, bo aż 60% ma Ewa Chabros-Chromińska. Jak wynika z informacji zawartych w PRL-owskich teczkach przechowywanych w Instytucie Pamięci Narodowej, była ona funkcjonariuszem Milicji Obywatelskiej w latach 71-76, zdawała egzaminy oficerskie w MO w latach 1977-83, no i że była później funkcjonariuszką Służby Bezpieczeństwa, uwaga, wywiadu. Bo wbrew temu, co panowie z pierwszego departamentu SB mówią, że wywiad to było MSW, a nie SB. Nie. Wywiad to było dokładnie pierwszy Departament Służby Bezpieczeństwa. To jest taki ulubiony zabieg socjotechniczny pana Gromosława Czempińskiego, że on po prostu mówi, że on był z pierwszego Departamentu MSW. Nie, był z pierwszego Departamentu Służby Bezpieczeństwa. Jak to było w tym słynnym żarciku?
Część była z drugiego, część była z czwartego departamentu MSW, tak.
Byli też ci z trzeciego zajmujący się opozycją.
Tak.
Chodzi o to, że jak to było, jak wszyscy, to wszyscy, babcia też. Więc panie Gromosławie, nie ma się co wstydzić firmy matki. Z kolei oficjalnym przedstawicielem spółki Matic w latach 2010-2016 był Jerzy Chabros, młodszy brat Ewy Chabros-Chromińskiej. On także ma swoją teczkę w IPN. Pracował w Milicji Obywatelskiej w latach 84-90. I teraz to jest ciekawa rzecz. W listopadzie 2017 roku po zakupie Pegasusa spółka Matic została przekształcona w spółkę Matic SA. W Radzie Nadzorczej zasiadł Witold Laskowski. To był człowiek, który był kandydatem na agenta wywiadu PRL. I tutaj, jak informowała Wyborcza, największą rolę w Matix i 2H pełnił Adam Chromiński, związany z Ewą Chabros Chromińską. Jest on prezesem zarządu 2H, był także prezesem Matic spółki z o.o. oraz Matic SK.
I był teraz obecnie, kiedy Gazeta Wyborcza pisała, czyli w styczniu 2022 roku, był w randze prokurenta. Prokurent to jest taki pełnomocnik wpisany do akt sądowych. W jego wypadku dziennikarze nie znaleźli bezpośrednich powiązań z bezpieką wyborczej. Natomiast w 2003 roku Adam Chromiński założył firmę Agates z Jadwigą Chabros, która jest wiceszefową Matiki, Andrzejem Góralskim, byłym funkcjonariuszem Służby Bezpieczeństwa. Firma Agates, w której Matik miał 55% udziałów, zajmowała się działalnością ochroniarską, detektywistyczną i było wspierane przez Krajowe Stowarzyszenie Informacji Niejawnych i Stowarzyszenie Wspierania Bezpieczeństwa Narodowego. Obydwie organizacje założył Mieczysław Koczowski, który był pułkownikiem komunistycznego kontrwywiadu wojskowego PRL, czyli WSW, Wojskowa Służba Wewnętrzna, a potem Wojskowych Służb Informacyjnych. Od 1968 do 90 służył w WSW, a w latach 81-82 szkolił się w Wyższej Szkole KGB, to elitarna uczelnia ludzi służb specjalnych w Kremla, szkoła KGB w Moskwie. Tych powiązań Matiku z Moskwą jest więcej. Mówimy tutaj o tym, ja zaryzykuję hipotezę, szanowni państwo, że to nie Izrael wpisywał ochronę Rosji, ale to Matik zażądał, aby została wpisany zakaz inwigilowania obywateli, ludzi posiadających telefony komórkowe w system. I to jest do sprawdzenia. Trzeba po prostu zapytać się panów NSO, na czyje żądanie i z jakim uzasadnieniem wpisano brak zgody na inwigilowanie, szpiegowanie Pegasusem ludzi posiadających telefony komórkowe
Rosji.
w rosyjskich sieciach, bo to o to chodzi.
Rosyjskich sieciach.
To jest, drodzy Państwo, szokująca sprawa, dlatego że to są gigantyczne pieniądze i o ile można zrozumieć, że jak się sprzedaje komplet wytrychów, to się nie sprzedaje ten komplet tych wytrychów do własnego mieszkania i mieszkania przyjaciela, który jest też twoim przyjacielem, więc tam się też nie będziesz włamywał, więc spadaj.
Kto rozwala narrację Kaczyńskiego. Po co był ten Pegasus? Co kupili? Koniec jego narracji. No koniec.
Tak, znaczy to jest tak, szanowni Państwo, że tak, Robert Zieliński, TVN to jest informacja, która jest kluczowa dla postrzegania Pegasusa jako narzędzia do inwigilacji.
Brawo, panie redaktorze Zieliński, brawo, brawo.
My jeszcze przypomnimy, bo jeszcze są parę rzeczy, które uważamy, że wejdą. Po pierwsze, PiS od stycznia 2022 roku posługiwał się Predatorem.
Predator, jak powiedział mi jeden z polityków Koalicji Obywatelskiej, ma tą wadę albo zaletę w stosunku do Pegasusa, że jest wciąż używany przez służby. W związku z tym obecna władza nie chce specjalnie dyskutować na temat zasadności.
Pegasus dla debili, tak mówią, tak.
Tak, to Pegasus dla debili. Dlaczego dla debili? Dlatego, że jeżeli chodzi o Pegasusa, to tam jeżeli miałeś dwie wersje. To znaczy tanią wersję to była taka, że właśnie próbujemy się ciebie skłonić, żebyś sobie sam, my ci rzucamy taką smycz, a ty masz ją sobie podnieść i sam sobie ją założyć. Czyli kliknąć w link, otworzyć plik PDF-a albo jakiś inny, czyli po prostu wykonać jakąś akcję i samemu sobie zainstalować Pegasusa.
Tak.
Ale dla ludzi opornych, którzy mają wpisane, bo ja zawsze, wiecie Państwo, zwracam wszystkim uwagę, bo my jako Instytut Zarządzania Informacją często szkolimy ludzi i ja zwracam uwagę na prostą rzecz, że błędy się popełnia zawsze. Więc jeżeli ktoś chciałby być pewnym, to po prostu co robić? No po prostu nie klikać w nic. Czyli dostajecie, cokolwiek dostajecie, to nie klikacie w to. No bo jak będziecie zastanawiali się, czy to jest prawdziwe, czy to jest fałszywe, to wcześniej czy później i tak się pomylicie. Dlaczego? Bo to jest po prostu prawo statystyki. Więc jeżeli chcecie mieć pewność, że nie możecie klikać w nic, najlepiej po prostu wyeliminować możliwość pobierania plików. Na przykład iPhony mają taki bezpieczny tryb, w którym nie pobierasz niczego. Po prostu przełączasz w ustawieniach na tryb bezpieczny i masz w tym momencie pewność, że nic sobie nie pobierzesz, ponieważ po prostu system ci nie pozwoli. Więc nic.
Panie Jarosławie, jak nie ma dziurki, to się nie włoży. Chodzi o pendrive'a oczywiście, pendrive'a, prawda?
Znaczy tak też.
Tak.
Jeżeli na przykład prowadzicie firmy i boicie się, że wasz personel może niechcący zakazić no, po takim standardowym sposobem prób, to znowu panie Jarosławie, to chodzi tylko i wyłącznie o komputery, penetracji.
Nie no, chodzi mi o to, że jednak Jarosław ma problem ze swoim, wiesz, tym archiwum.
Dobrze.
Tak.
Dobrze, ale i o cyfryzację. Chodzi o to, że jeżeli komputer nie będzie posiadał dziury, do której można włożyć nośnik, no to go nie włożysz, nie podłączysz nośnika i nie będzie można zgrać danych i wgrać danych. Więc pod tym kątem zawsze doradzam ludziom stworzenie systemu, w którym na przykład plików wrażliwych, takie to są pliki medyczne. Jeżeli ktoś posiada obowiązek ochrony kart medycznych, to powinien je przechowywać na komputerach, które nie mają dostępu do właśnie zewnętrznych dysków, czyli nie można podłączyć tam pendrive'a, nie można tam włożyć żadnej płyty, nie ma niczego i uwaga, ten archiwum medyczne powinno się móc otworzyć dopiero wtedy, kiedy, uwaga, rozłączysz się z internetem, czyli że nie mogło być włączone jedno i drugie. Mechaniczny sposób eliminacji błędów. To po to, żebyście Państwo zrozumieli, że jeżeli jest możliwość popełnienia błędu przez człowieka, to ten błąd się zawsze znajdzie. Zawsze znajdzie się lepszy socjotechnik. To jest, szanowni Państwo, po prostu gdzie jest człowiek, tam są błędy. Wracając do tego, więc Pegasus funkcjonował w taniej wersji, że podrzucamy człowiekowi łapki, żeby on się sam w końcu, sam sobie tego Pegasusa zainstalował. Wersja droższa była taka, że po prostu wchodzicie po prostu w jego komputer, w jego telefon jak masło, tylko to kosztowało gigantyczne pieniądze. Czyli po prostu na przykład Tomek miał WhatsAppa, był błąd w WhatsAppie, dziura w WhatsAppie, to w ogóle strasznie dziurawy program i przez WhatsAppa po prostu podporządkowali sobie telefon Tomka. W sytuacjach braku takiego urządzenia, takiego wejścia, no to trzeba się zdać na socjotechnikę. I Predator jest nazywany dlatego Pegasusem dla debili, że niestety trzeba po prostu łapać tych ludzi, żeby się sami osiodłali, używając języka jednego z swoich figurantów. Chodzi o to, że po prostu muszą sami sobie tą smycz założyć. Niestety te pytania są bardzo cwane. Oglądałem wpis, który inaczej przypisujemy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Dostał mój kolega SMS od instytucji, która mu go nie wysłała, ale która zachęcała do odpowiedzi na tegoż SMS-a. On zawierał informacje, których zwykły człowiek przez internet nie znajdzie. Natomiast myśmy oczywiście ten wpis został niestety albo stety skasowany, natomiast mechanika po prostu prowokacji wskazywała na kogoś, kto zebrał bardzo dużą liczbę informacji na temat obiektu, który atakuje, i to są informacje, których zwykły użytkownik internetu nie będzie w stanie znać, nie będzie w stanie pozyskać. Tomku, szokująca prawda o Pegasusie. Pegasus od początku do końca miał nie służyć ochronie interesów Polski, ale zwalczaniu
Zanim miało zarabiać CBA i drenować inne służby, Janek, no to szok jest, no to jest szok.
No ale to wierzcie Państwu, no SKW musiało zapłacić na przykład pieniądze za inwigilowanie dwóch żołnierek, które oskarżyły swoje kierownictwo o molestowanie seksualne. No przyznam, proszę, że musicie Państwo przyznać, że jest to po prostu szokująca kwestia.
Policja miała za darmo, Szymczyk miał za darmo.
Szanowni Państwo, polecam dziś dwa magazyny, ja sobie trzy polecam, ale Historię bez cenzury, jak zwykle w dobrych kioskach, w dobrych empikach. W tym numerze jest na przykład pierwsza zdrada Anglików, tekst o tym, że w 1920 roku Brytyjczycy chcieli nas oddać bolszewikom. Jest, drodzy Państwo, włoska teokracja. Pod koniec XV roku we Florencji powstała monarchia, której władcą był Jezus Chrystus. To trochę tak, Państwo tego nie wiecie, ale na przykład, znaczy no, część może wie, ale większość Państwa nie wie o tym, że jest nekromacja, czyli rządy trupów. Wyobraźcie sobie, że Korea Północna jest miejscem, w którym wiecznym prezydentem jest Kim Il-sen, nieżyjący już od kilkudziesięciu lat. Ale jest prezydentem, drodzy Państwo. Jarosław Kaczyński też by tak chciał, żeby było. Zaskakujący pionier banknotów w Polsce. To nie jest żart. Agent zakonu iluminatów wyemitował pierwsze pieniądze papierowe w historii Rzeczpospolitej, w historii Polski. Stało się to w 1794 roku w czasie powstania kościuszkowskiego. Dlaczego wybrano z agenta zakonu iluminatów, tego słynnego zakonu, który niektórzy uważali za wymysł Dana Browna i w jego powieści Kod Leonarda da Vinci. To nie jest wymysł, ten zakon naprawdę istniał i, szanowni Państwo, tutaj jest opis jego działalności. I jeszcze Europa księżniczki Batowskiej, nieślubna córka polskiego hrabiego w XIX wieku rządziła de facto mocarstwami. Jak to robiła? Charles de Talleyrand, minister spraw zagranicznych Cesarstwa Rosyjskiego, Cesarstwa Francuskiego, wcześniej robił karierę za Bourbonów, potem za Republiki, w końcu za Napoleona. Poległ dopiero w restauracji, wtedy mu dopiero podziękowano. No, on ją nazywał najinteligentniejszą kobietą, jaką kiedykolwiek poznał. Była zresztą jego kochanką. Historia bez cenzury w dobrych kioskach, w dobrych empikach na stronie capitalbook.com.pl. I drodzy Państwo, ostatni dzień. Historia na weekend. Tylko dziś jeszcze można kupić. Jak ktoś znajdzie, bo jeszcze nie wykupione, to warto, drodzy Państwo, bo od jutra, 25 kwietnia, nowy numer magazynu Historia na weekend. Szanowni Państwo, takie mocne materiały, lżejsze jak Erotoman Bajasz, Burzliwe życie miłosne Akademii Pana Kleksa, ale też poważne jak GUS fałszowo przedwojenny, Główny Urząd Statystyczny, statystyki, nie podając do wiadomości, ilu jest naprawdę bezrobotnych, a było ich ponad połowę. Co drugi Polak przed wojną nie mógł znaleźć pracy. W dobrych kioskach, w dobrych empikach i na stronie capitalbook.com.pl.
Uff, to.
Panie Jarosławie, panno Jaryso, po 17:30. Tutaj dowiadujemy się jednej rzeczy i dlatego powiem, dlaczego to jest dla pana skierowana informacja. No, Zbigniew Ziobro ma powikłanie. Zbigniew Ziobro musi znowu trafić do szpitala za granicą. Zbigniew Ziobro napisał tak. Poczułem dużą przykrość, że przeze mnie takiej nieprzyjemności chodzi o lekarzy, a było tego więcej. Uznałem, że nie mogę narażać lekarzy i szpitali na takie szykany. Zdecydowałem się na operację za granicą, którą opłaciłem z własnych oszczędności. Był to zwykły szpital w Brukseli. Nie żadna, jak niektórzy sugerują, ekskluzywna klinika. Rozumiecie Państwo, człowiek, który dysponował ekskluzywnym leczeniem w tej waszej klinice rządowej MSWiA, rzeczywiście bardzo dobry lekarze, no zdecydował się jednak w jakimś szpitalu podrzędnym operować się w Brukseli, bo tak będzie lepiej za własne pieniądze. Sami sobie Państwo to wytłumaczycie, ale dlaczego do Pana to mówię, Panie Jarosławie? Bo teraz znowu te powikłania ja bym jednak w jakiś sposób wiązał z tym, że Zbigniew Ziobro no już chyba powoli chce się znowu ewakuować, bo tutaj Zbigniew Ziobro jakieś jeszcze informacje posiada, co się tam dzieje. Także panie Jarosławie, niech pan na to spojrzy, bo zaraz przypominam się taki dowcip. Chyba jak w jednej wiosce był smok, który pożerał dziewice i wszystkie owce i barany i zwierzęta. I zrobiono taki przetarg na rycerzy średniowiecznych, który ten z tych rycerzy tego smoka załatwi, mówiąc tak po prostu. Pierwszy rycerz potrzebował 2 tygodni, mówi, że to jest, musi teraz dobrze wyszkolić konia, tam wyczyścić zbroję, naostrzyć miecz i taktyka i strategia. Drugi rycerz potrzebował tygodnia, mówi, że też oczywiście też taktyka, strategia. Trzeci przyjechał i powiedział, jaka taktyka, jaka strategia, to trzeba spierdalać. Po prostu tak. Także to, <laughs> panie Jarosławie, ja bym na pana miejscu tak zastosował się do rady tego pragmatycznego rycerza ze średniowiecza, <laughs> bo to jest... To
<laughs>
tak to wygląda. Tak.
Szanowni Państwo, do zobaczenia.
No.